Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na aktualizację analizy Bitcoina na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest piątek, 11 listopada 2022 roku. Analiza tradycyjnie przeprowadzona jest na interwale dziennym za pomocą świec japońskich, teorii fal Elliotta i klasycznych reguł analizy technicznej. Jak dobrze wszyscy wiemy, na rynku dzieje się obecnie bardzo dużo niewtajemniczonych. Odsyłam do różnego rodzaju serwisów informacyjnych, internetowych dotyczących rynku kryptowalut. Natomiast my zajmiemy się tutaj tylko i wyłącznie analizą techniczną naszego scenariusza, który zakładał właśnie wyjście dołem z tej formacji klina. No, być może to wyjście jest nieco <laughs> zbyt dynamiczne i zbyt agresywne. No, nie były spodziewane aż tak duże spadki w tak krótkim czasie, aczkolwiek poziom docelowy na 79 350 jak najbardziej był brany pod uwagę. To jest poziom dołka z 18 czerwca. Lekko został on naruszony. Tutaj dołek jest na 79 007 złotych podczas tutaj wczorajszego zejścia, po to, by wytestować właśnie ten poziom wsparcia technicznego, ponieważ jest to dołek do tej pory roczny na Bitcoinie, no to będzie on oczywiście tak działał jako wsparcie techniczne. No i mamy bardzo ciekawą tutaj świeczkę, bardzo duży cień górny. Tutaj niby jest to świeczka zielona, aczkolwiek ta presja tutaj ze strony podaży jest bardzo silnie widoczna. No i po takich spadkach 21% mniej więcej mają te spadki, raczej mają 22%. No możemy się spodziewać, że jeżeli chciałby tutaj ten rynek Bitcoina dokonać jakiegoś odbicia, no to tego rodzaju świeczka niestety, ale niespecjalnie do tego zachęca. Musiałaby być to świeczka znacznie lepiej usytuowana pod względem zamknięcia, czyli ta zielona kreseczka musiałaby być gdzieś mniej więcej pod tym poziomem, żeby można było mówić o odbiciu i o zakończeniu potencjalnym spadków zainicjowanych 6 listopada tego roku. Póki co mamy bardzo dużego pinbara. Dzisiaj zmienność jest znacznie niższa, przynajmniej do tej pory była, ale to być może dlatego, że osiągnęliśmy po raz pierwszy od 18 czerwca znowu poziomy ekstremalnego wyprzedania rynkowego poniżej poziomu 30 punktów na RSI, czyli jest to taki czas, w którym może właśnie nastąpić dosyć duża korekta wzrostowa. Być może ta korekta już była, ponieważ jak widzicie tutaj cały czas skupiam się na tym pinbarze. Bardzo ciekawe było tutaj zachowanie traderów, inwestorów i no jest taka możliwość, że po prostu przebijając te wszystkie poziomy od dołu, wytestowaliśmy je znowu, bardzo szybko zostały te poziomy odrzucone, no i znowu zbliżamy się w stronę dołków. Dlatego też ja zmienię wszystkie te poziomy, które mamy na wykresie, oprócz 17 600 na poziomy oporu technicznego, czyli wracają do kreseczki czerwonej. Także już wiemy, ile spadliśmy, możemy to sobie wycofać. Wiemy też, że wyszliśmy dołem z kanału, dołem z tego klina. Jesteśmy poniżej linii trendu krótkoterminowego, jesteśmy poniżej studniowej średniej kroczącej na pewno. No i teraz cóż, czeka nas bardzo ciekawy weekend, czekają nas bardzo ciekawe wydarzenia podczas tego weekendu, bo generalnie uważam, że jeszcze tutaj no, wiele rzeczy nie zostało powiedzianych do końca na rynku kryptowalut. Wszyscy myślę, że wiedzą, o czym mówię, więc pewnie jakieś rewelacje kolejne będą opublikowane na różnych serwisach internetowych, także warto tutaj tego rodzaju newsy śledzić. No i teraz tak, co by się mogło wydarzyć, żeby ten trend spadkowy się odwrócił? No przede wszystkim 91 857, jak widzicie, idealnie tutaj nam się wpasował ten poziom wsparcia i jest on rozpoznawany przez rynek, więc ten poziom musiałby być po prostu wybity bardzo dynamicznie z powrotem, żeby powstała formacja podwójnego dna ewentualnie i zaczęły się wzrosty. Póki co nie ma w ogóle tego rodzaju przesłanek, aby rynek chciał wykonać tego rodzaju, powiedzmy, ruch. Tak, czyli ten spadek tutaj najprawdopodobniej jeszcze się nie zakończył po prostu. Nie widać po zachowaniu rynku, oprócz tego, że w chwili obecnej znajdujemy się na ekstremalnie wyprzedanych regionach cenowych. Nie ma żadnych innych przesłanek, aby mówić o tym, że trend został zakończony, przerwany albo jakieś są oznaki odwrócenia tego lokalnego przynajmniej trendu. Mówię oczywiście o tym wybiciu dołem z tego klina. Wszystkie te poziomy, które widzicie na wykresie, pełnią funkcję poziomów oporu technicznego. Jedyne wsparcie cały czas powiedzmy, że jest na 79 350 jako taki punkt referencyjny. No to zobaczmy, jakby ewentualnie to wsparcie było wybite, gdzie jest jakiś następny, powiedzmy, następny poziom wsparcia tutaj dla byków. To cofnijmy się jeszcze, jeszcze, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, latka lecą, latka lecą, 2016, tutaj mamy szczyt z 2017 roku. No to może go sobie zaznaczmy, skoro już go zidentyfikowaliśmy. To jest szczyt mniej więcej tutaj na poziomie około 63 500, 67 899. Myślę, że to będzie odpowiedni poziom. Zaznaczmy go grubą kreską. On będzie oczywiście też służył nam jako wsparcie. Ekwiwalent, jeśli chodzi o dolara, to będzie około 14, myślę, tysięcy dolarów albo nawet troszkę mniej. No i to, jak widzicie, ten poziom tutaj też był przez jakiś czas rozgrywany nawet podczas hossy poprzedniej, tak? Tutaj w latach 2020 roku, pod koniec, tu jest październik, listopad, grudzień, styczeń troszeczkę przerwany, no i potem znowu mamy wzrosty, więc to może być kolejny poziom docelowy, jeżeli chodzi o Bitcoina i na dzień dzisiejszy tak naprawdę niewiele da się tutaj, jeżeli chodzi o ten rynek, powiedzieć. Póki co rynek zachowuje się jeszcze dosyć technicznie, o dziwo, tak naprawdę, bo kiedy emocje, szczególnie negatywne, przejmą kontrolę nad rynkiem, no to wiadomo, że jeżeli panuje ekstremalny strach, no to w tym momencie takie poziomy techniczne intraday nie liczą się praktycznie w ogóle, są z łatwością po prostu naruszane, testowane, przebijane. Liczą się jedynie te historycznie najstarsze, najsilniejsze i wielokrotnie testowane poziomy wsparcia, bądź też oporu technicznego. Mówię tylko o nich, bo reszta jest praktycznie do wyliczenia za pomocą formuły, na przykład studniowa średnia krocząca, no to będziesz nic prostszego do wyliczenia. Zatem po naruszeniu 79 350 następny poziom jest mniej więcej 68 tysięcy z hakiem, tak? Tutaj zależy, gdzie sobie tą kreskę tam lekko przesuniemy, no to taki otrzymamy tutaj wynik, ale w granicach 68 tysięcy, w granicach tego szczytu z 2017 roku będzie ewentualnie tutaj zrobione jakieś wsparcie techniczne. No i cofamy w takim, jeżeli dojdziemy do tego poziomu, cofniemy się o ile? O 5 lat. Jeśli chodzi o rozwój tutaj cenowy Bitcoina, no jak już mówiłem wcześniej, niestety jak na razie nie ma oznak co do tego, że mamy tutaj jakieś ewentualnie zakończenie tego ruchu spadkowego. Jeżeli mielibyśmy się pokusić o stworzenie sobie tutaj jakiegoś kanału, powiedzmy cenowego, jak już mówiłem, rynek jest dosyć techniczny jeszcze póki co, mimo tej ostatniej fali wyprzedaży, no to mamy tutaj powiedzmy tego rodzaju ruch też zrobiony, to myślę teraz będzie dobrze widać. O, zatrzymaliśmy się na dolnym ograniczeniu tego kanału. Bardzo fajny tutaj poziom się nam zgrał również z wsparciem technicznym. Było to odbicie, no i zobaczymy, jak długo ono wytrzyma. Pozwólcie, że ja nieco ten wykres jednak rozszerzę. O, i tak właśnie go Wam zaprezentuję z przybliżeniem tutaj na koniec. Zostało nam jedynie do zrobienia jakieś większe odbicie, aby zacząć tutaj powiedzmy bardziej pozytywną część, nie wiem, wzrostu na rynku kryptowalut. Tak? To nam tylko zostało do zrobienia tak naprawdę, no bo już mamy wszystkie poziomy przetestowane, mamy i odbicia i z dołu, i z góry, i są te poziomy wsparcia i oporu są powybijane, potestowane. No, pozostało nam tylko ewentualnie czekać na wzrosty, o ile oczywiście one się pojawią, gdyż każde tutaj zejście poniżej tego poziomu 79 350 no będzie niestety, ale traktowane bardzo, bardzo negatywnie przez uczestników rynku. Może tutaj dojść do kapitulacji, może tutaj dojść do rzucania ręcznikami, poddania się, mogą wpłynąć te bitcoiny, które nie były ruszane przez wiele czasu na rynki. No i ta fala eskalacji może sama się po prostu napędzać. No zobaczymy, jak to rynek rozwiąże. W poniedziałek o 19 mamy kolejny tygodniowy przegląd kryptowalut. Może coś więcej już będziemy na ten temat wiedzieć. Tymczasem, no cóż, życzę Wam dobrego weekendu. Mam nadzieję, że zobaczymy się w poniedziałek. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.